Unia Europejska to twór, z dobrodziejstwa którego korzystamy wszyscy. Ale i tutaj nie dało się ustrzec od paradoksów i wpadek. Trzy takie właśnie teraz przed nami. Kiedyś Holender marzył, żeby jego syn ôżynił się z Holenderkōm. Później Holender marzył, żeby tyn jego syn przinajmnij ôżynił się z biołōm babōm. A teraz Holender marzy, żeby jego syn ôżynił się przinajmnij z babōm. Na przejściu granicznym celnik gŏdŏ do turysty.
Proszę otworzyć walizkę.
Panie, ale jŏ niy mōm żŏdnyj walizki.
Nic na to nie poradzã. Przepis to przepis.
<laughs> Zdarzyło się tak, że Unia Europejskŏ posiadła na środku pustyni złomowisko. Ale Unia Europejskŏ orzekła, że w nocy z tego złomowiska ktoś może dokonać kradzieży, więc postanowiła zatrudnić człowieka na stanowisku stróż nocny. Ale jak tyn stróż może wykonywać swoje obowiązki, skoro niy dostoł żŏdnych instrukcji? Beztōż Unia postanowiła stworzyć dział planowania i zatrudniła dwōch ludzi. Jednego, kery dŏwoł instrukcje, a drugigo, kery ôdmierzoł czas pracy stróża. Ale Unia powiedziała, skōnd my możymy wiedzieć, że tyn stróż dobrze wykōnuje swoja robota? I stworzyła stanowisko kōntroli pracy, kaj zatrudniła dwōch ludzi. Jednego do rozpoznania problemu, a drugigo do napisania raportów z tego rozpoznania. Ale Unia powiedziała, jak my bydymy tym wszyskim ludziōm płacić? I stworzyła dwa stanowiska, zatrudniając dwie osoby. Jednego referenta do obliczania czasu pracy, a drugigo księgowego. Z kolei ktoś tymi ludźmi musioł zarządzać. I Unia Europejskŏ stworzyła dział administracji, zatrudniając trzy osoby: kierownika administracji, zastępca tego kierownika i sekretarka. Po roku czasu Unia ôznajmiŏ: Słuchejcie, przekroczyli my budżet o 18 tysięcy. Musimy zrobić cięcia. I Unia zwolniła stróża nocnego. Aż trudno uwierzyć, że jak widzimy takiego złomiarza na drodze, to pracuje dla niego aż kilkanaście osób. Spotykamy się znowu za tydzień. Hej!